Małgorzata przeciągnęła się z przyjemnością, gdy poranne promienie słońca wpadły przez firankę do sypialni. Był sobotni poranek, a wokół panowała cisza. Adam jeszcze spał, delikatnie pochrapując, a ona patrzyła na niego przez chwilę, uśmiechając się. Ich życie było spokojne i uporządkowane. Wprawdzie zdarzały się trudniejsze momenty, ale Małgorzata zawsze wierzyła, że razem dadzą sobie radę. Kuchnia paczniała kawą, którą przygotowywała z należytą starannością. Lubiła ten rytuał. Każdego ranka wybierała ulubione kubki jej z motywem lawendy, a Adama z logo jego ukochanego klubu sportowego. W tle grała cicho muzyka, a ona szykowała jajecznicę z dodatkiem świeżych ziół z ogródka. Dobry poranek, kochanie, odezwał się Adam, pojawiając się w drzwiach z lekko rozczochranymi włosami. Pachnie cudownie. Dzień dobry, śpiochu. Kawa czeka, odpowiedziała z uśmiechem, stawiając talerze na stole. Jakie plany na dzisiaj? Adam usiadł, biorąc łyk kawy. Myślałem, żeby w końcu naprawić furtkę. A potem może spacer nad jeziorem? To była ich ulubiona trasa, ścieżka wzdłuż spokojnego jeziora, gdzie często rozmawiali o swoich marzeniach. Małgorzata uwielbiała te chwile, kiedy mogli oderwać się od codziennych spraw. Tego dnia Adam wydawał się bardziej rozluźniony niż zwykle. Opowiadał o możliwych nowych zleceniach, a Małgorzata słuchała z uwagą. Choć jego firma przeżywała trudniejszy czas, nie tracił optymizmu. Zawsze wiedziałam, że dasz radę, powiedziała, delikatnie kładąc dłoń na jego ramieniu. Jesteś pracowity i uparty. To kwestia czasu. Adam spojrzał na nią z wdzięcznością, choć w jego oczach pojawił się cień, którego Małgorzata nie zauważyła. W kolejnych dniach życie toczyło się swoim rytmem. Małgorzata rano wychodziła do pracy, a Adam zajmował się firmą. Wieczory spędzali razem, czasem oglądając filmy, czasem planując przyszłość. Pamiętasz naszą działkę? Zapytała któregoś wieczoru, kiedy siedzieli na tarasie, patrząc na gwiazdy. Adam uśmiechnął się, kiwając głową. Jak mógłbym zapomnieć? To nasz azyl. Działka nad jeziorem była dla nich wyjątkowym miejscem. To tam pierwszy raz rozmawiali o wspólnych marzeniach. Małgorzata odziedziczyła ją po rodzicach, ale traktowali ją jak wspólne dobro. Myślałam, żeby może w przyszłym roku zacząć coś tam budować. Nie musi to być od razu dom. Może altana? Zaproponowała z entuzjazmem. To dobry pomysł, odpowiedział Adam, choć w jego głosie była nutka niepewności. Małgorzata zauważyła, że od pewnego czasu Adam często się zamyślał. Wieczorami spędzał więcej czasu na telefonie, a jego rozmowy były ciche i urywane. Nie chciała być podejrzliwa, więc tłumaczyła to sobie pracą. Pewnego wieczoru, gdy wróciła wcześniej z pracy, zastała Adama w salonie z telefonem przy uchu. Kiedy ją zobaczył, szybko zakończył rozmowę.
Kto to był? Zapytała żartobliwie, odkładając torebkę na krzesło. Twój tajemniczy wspólnik. Ach, tylko klient. Nic ważnego, odpowiedział, podnosząc się z kanapy. Wszystko w porządku w pracy? Rozmawiali chwilę o jej dniu, ale Małgorzata nie mogła oprzeć się wrażeniu, że Adam coś przed nią ukrywa. Małgorzata lubiła swoje spokojne poranki. Dźwięk budzika, zapach świeżo zaparzonej kawy, ciepłe promienie słońca wpadające przez okno. Codzienna rutyna dawała jej poczucie stabilizacji. Jednak od kilku dni czuła, że coś jest nie tak. Adam był coraz bardziej zamyślony i unikał dłuższych rozmów. Kochanie, wszystko w porządku? Zapytała pewnego ranka, kiedy siedzieli razem przy stole. Adam podniósł wzrok z nad talerza. Oczywiście. Po prostu dużo myślę o pracy. Wiesz, że możesz mi powiedzieć o wszystkim, dodała, uśmiechając się ciepło. Wiem, Małgosiu, odpowiedział z wymuszonym uśmiechem. Ale naprawdę nie ma się czym martwić. Choć słowa Adama miały ją uspokoić, w Małgorzacie zaczęło kiełkować poczucie niepokoju. Postanowiła jednak dać mu przestrzeń. Wiedziała, że czasem potrzebuje czasu, by otworzyć się i podzielić swoimi troskami. Tymczasem życie toczyło się dalej. Małgorzata po pracy zaczęła planować niewielkie zmiany w domu, chciała odświeżyć salon i posadzić nowe kwiaty w ogrodzie. Adam, choć z reguły chętny do takich wspólnych przedsięwzięć, tym razem wydawał się obojętny. Kochanie, co myślisz o nowej sofie? Ta nasza już swoje przeżyła, zapytała, pokazując katalog. Tak, oczywiście, jak chcesz, odpowiedział bez entuzjazmu, nawet nie podnosząc wzroku z nad telefonu. Adam, co się dzieje? Zapytała wprost. Od kilku dni jesteś inny. Adam westchnął, odkładając telefon. Po prostu martwię się o firmę. To wszystko. Obiecuję, że wszystko się ułoży. Choć jego słowa miały ją uspokoić, Małgorzata czuła, że to nie cała prawda. Kilka dni później Małgorzata wróciła do domu wcześniej niż zwykle. Miała wolne popołudnie i chciała spędzić je z Adamem. Była przekonana, że uda się ich relacji przywrócić dawną harmonię. Adam, jesteś? Zawołała, wchodząc do domu. Zastała go w salonie, z telefonem przy uchu. Na jej widok szybko zakończył rozmowę. Wszystko w porządku? Zapytała, podchodząc do niego. Tak, oczywiście. To był tylko klient, odpowiedział, ale w jego głosie wyczuła napięcie. Tego wieczoru atmosfera była cięższa niż zwykle.
Adam wydawał się być daleko myślami, a Małgorzata nie wiedziała, jak do niego dotrzeć. Postanowiła nie naciskać. Jutro mam wolne, powiedziała z uśmiechem. Może spędzimy dzień razem? Pójdziemy na spacer nad jezioro? Adam spojrzał na nią, jakby chciał coś powiedzieć, ale tylko skinął głową. Tak, to dobry pomysł, odpowiedział. Następnego dnia wybrali się nad jezioro. Spacerowali w milczeniu, a Małgorzata próbowała cieszyć się chwilą. Kiedy usiedli na ławce, Adam w końcu przerwał ciszę. Małgosiu. Jest coś, o czym musimy porozmawiać, zaczął. Coś poważnego? Zapytała, czując, jak serce bije jej szybciej. Nie teraz, odpowiedział, uśmiechając się blado. Obiecuję, że wszystko ci wyjaśnię, ale jeszcze nie dzisiaj. Małgorzata nie naciskała, choć w środku czuła narastający niepokój. Minęły kolejne dni, a Małgorzata czuła, jak niepokój narasta. Adam zachowywał się coraz bardziej tajemniczo, a jego rozmowy telefoniczne, które zawsze kończył w jej obecności, stawały się coraz częstsze. Wieczorami, zamiast wspólnych chwil na tarasie czy rozmów o przyszłości, Adam znikał w swoim gabinecie, mówiąc, że musi coś pilnie załatwić. Pewnego wieczoru Małgorzata, wychodząc z kuchni, usłyszała cichy głos Adama zza drzwi gabinetu. Mówię ci, potrzebuję jeszcze trochę czasu. Zajmę się tym, szeptał. Nie miała w zwyczaju podsłuchiwać, ale coś w jego tonie wywołało w niej chłód. Gdy drzwi się uchyliły, udawała, że przeszukuje szufladę w komodzie. Wszystko w porządku? Zapytała, gdy Adam pojawił się w korytarzu. Tak, tylko klient chciał, żeby przejrzeć wycenę. Nic ważnego, odpowiedział szybko. Nie musisz mi tłumaczyć, Adam. Wiesz, że możesz mi zaufać, dodała, patrząc mu prosto w oczy. Adam przytaknął, ale w jego wzroku była niepewność, której Małgorzata nie mogła zignorować. Kilka dni później Małgorzata wróciła z pracy wcześniej niż zwykle. Była zmęczona, ale w dobrym humorze dzieci w szkole przygotowały dla niej niespodziankę z okazji Dnia Nauczyciela. W domu zastała Adama siedzącego na kanapie z wyrazem napięcia na twarzy. Coś się stało? Zapytała, odkładając torebkę na krzesło. Adam odłożył szklankę z wodą i spojrzał na nią poważnie. Małgosiu, muszę ci coś powiedzieć, zaczął, a ton jego głosu sprawił, że jej serce zamarło. O co chodzi? Zapytała ostrożnie, siadając naprzeciwko niego. Mam pewne zobowiązania finansowe. Sprawy firmy nie idą tak, jak planowałem, powiedział, unikając jej wzroku. Jest ktoś, kto może pomóc, ale jest jeden warunek. Warunek? Jaki warunek? Małgorzata zmarszczyła brwi, czując, jak narasta w niej napięcie. Adam wziął głęboki oddech. Mój znajomy powiedział, że bardzo mu się podobasz. Zasugerował, że moglibyśmy w ten sposób spłacić część długu.
Małgorzata przez chwilę nie mogła uwierzyć w to, co usłyszała. Jej serce biło jak oszalałe, a ręce drżały. Czy ty właśnie, zaczęła, ale głos jej się załamał. Czy ty właśnie zasugerowałeś, że mam? Adam spuścił wzrok. To tylko propozycja. Jeśli się zgodzisz, nie będziemy musieli sprzedawać działki. Chwila ciszy, która zapadła, była jak napięta struna. Małgorzata patrzyła na Adama, jakby widziała go po raz pierwszy. Nie wierzę, że to powiedziałeś, wyszeptała, a jej głos był pełen niedowierzania i bólu. Adam próbował coś dodać, ale Małgorzata wstała gwałtownie, odrzucając jego wyciągniętą rękę. Nie. Nie chcę tego słuchać, powiedziała, a łzy napłynęły jej do oczu. Jak mogłeś? Nie czekając na jego odpowiedź, wyszła z pokoju i zamknęła się w sypialni. Po raz pierwszy poczuła, że ich małżeństwo być może nie przetrwa tego, co się wydarzyło. Noc minęła w napiętej atmosferze. Małgorzata spała w sypialni, a Adam, jak się domyślała, spędził noc na kanapie w salonie. Rano obudziła się wcześnie, choć nie czuła się wypoczęta. Jej myśli krążyły wokół słów Adama, które wydawały się być jak zły sen. Otworzyła drzwi do kuchni i zobaczyła Adama, który siedział przy stole z kubkiem kawy w ręce. Wyglądał na zmęczonego i zagubionego, ale Małgorzata nie miała w sobie ani odrobiny współczucia. Czy naprawdę myślałeś, że mogłabym zgodzić się na coś takiego? Zapytała chłodno, stając w drzwiach. Adam uniósł wzrok. W jego oczach było coś, czego nie potrafiła zrozumieć, może wstyd, może strach. Małgosiu. To nie tak, zaczął, ale przerwała mu zdecydowanym gestem dłoni. Nie próbuj mi tego tłumaczyć, powiedziała, siadając naprzeciwko niego. Chcę wiedzieć jedno, jak długo ukrywałeś przede mną swoje długi? Adam spuścił wzrok. Od kilku miesięcy. Firma, straciłem kilku klientów, a koszty rosły. Myślałem, że dam radę to wszystko załatwić, ale... Ale postanowiłeś, że zamiast porozmawiać ze mną, zaproponujesz coś takiego? Przerwała mu, czując, jak gniew narasta w niej z każdą chwilą. Adam milczał. Wiedział, że każde słowo tylko pogorszy sytuację. Wyjdź, powiedziała w końcu. Małgosiu, proszę. Wyjdź z domu, powtórzyła chłodno. Muszę to wszystko przemyśleć. Adam przez chwilę się wahał, ale widząc jej determinację, wstał i wyszedł. Małgorzata została sama, próbując uporządkować swoje myśli. Kilka godzin później Małgorzata wciąż siedziała przy stole, otoczona stosami papierów i zdjęć. Przeglądała dokumenty dotyczące ich wspólnych finansów, próbując zrozumieć, jak poważna była sytuacja. Telefon zadzwonił, wyrywając ją z zamyślenia. Spojrzała na ekran, to był Adam. Odrzuciła połączenie. Chwilę później telefon zadzwonił ponownie.
Tym razem to była jej przyjaciółka, Karolina. Cześć, Małgośka. Wszystko w porządku? Zapytała Karolina, jakby wyczuwając, że coś jest nie tak. Małgorzata westchnęła. Nie, Karolina. Chyba nigdy nie było gorzej. Opowiedziała jej wszystko, nie pomijając żadnych szczegółów. Gdy skończyła, po drugiej stronie zapadła cisza. On chyba oszalał, powiedziała w końcu Karolina. I co teraz? Nie wiem, odpowiedziała Małgorzata, chowając twarz w dłoniach. Czuję, że nie mogę mu już ufać. To jest coś, czego nie można wybaczyć, dodała Karolina. Jeśli potrzebujesz, możesz na mnie liczyć. Rozmowa z przyjaciółką dodała Małgorzacie siły. Wiedziała, że musi podjąć decyzję, która zadecyduje o jej przyszłości. Wieczorem Adam wrócił do domu. Wyglądał na zmęczonego i zdenerwowanego. Małgosiu, musimy porozmawiać, powiedział, siadając przy stole. Nie wiem, czy jest jeszcze o czym, odpowiedziała, patrząc na niego chłodno. Straciłam do ciebie zaufanie. Wiem, że popełniłem błąd, zaczął, ale ona przerwała mu. To nie był błąd, Adam. To była zdrada. Nie fizyczna, ale emocjonalna. Zdradziłeś nasze małżeństwo, proponując coś tak obrzydliwego. Adam zamilkł, nie wiedząc, co opowiedzieć. Małgorzata wstała i spojrzała na niego z determinacją. Wyprowadź się. Jutro chcę, żeby twoich rzeczy tu nie było. Adam próbował coś powiedzieć, ale jej spojrzenie było nieugięte. Wiedział, że stracił wszystko. Następnego dnia, gdy Małgorzata obudziła się, w domu nie było już śladów Adama. W sypialni panowała cisza, a w salonie brakowało jego rzeczy. Po raz pierwszy od lat poczuła, że jest sama nie tylko fizycznie, ale i emocjonalnie. Nie było to jednak uczucie przytłaczające, ale raczej wyzwalające. Postanowiła zacząć dzień od porządków. Usunęła wszystko, co przypominało jej o Adamie, chowając wspólne zdjęcia i pamiątki do pudełka, które schowała w piwnicy. To była symboliczna decyzja, zamykała ten rozdział życia. Po południu zadzwoniła do Karoliny. I jak się trzymasz? Zapytała przyjaciółka. Lepiej, niż myślałam. Wiesz, mam wrażenie, że to była decyzja, którą powinnam była podjąć już dawno, odpowiedziała Małgorzata, siadając z kubkiem herbaty na tarasie. To dobrze. A co z działką? Zamierzasz coś z nią zrobić? Dopytywała Karolina. Małgorzata przez chwilę milczała. Myślę, że tak. Chcę to miejsce znowu uczynić moim azyłem. Może wybuduję tam coś małego, gdzie będę mogła się odciąć od wszystkiego. Karolina uśmiechnęła się przez telefon.
Jeśli będziesz potrzebować pomocy, wiesz, że możesz na mnie liczyć. Kilka dni później Małgorzata postanowiła odwiedzić działkę nad jeziorem. Było to miejsce, które zawsze kojarzyło jej się z nadzieją i spokojem. Droga wiodła przez las, a wokół panowała cisza, przerywana jedynie śpiewem ptaków. Kiedy dotarła na miejsce, uśmiechnęła się. Jezioro lśniło w słońcu, a zarośnięta ścieżka prowadząca do wody przypomniała jej beztroskie chwile z przeszłości. Stanęła na brzegu, patrząc na spokojną taflę wody. To tutaj zaczynam od nowa, powiedziała cicho do siebie. Małgorzata spędziła kilka godzin, spacerując po działce, robiąc plany w głowie. Wiedziała, że to będzie wyzwanie, ale czuła się gotowa. Zrozumiała, że to miejsce symbolizuje jej wolność i niezależność, wartości, które Adam próbował jej odebrać. Wieczorem, kiedy wróciła do domu, odebrała telefon od Adama. Czego chcesz? Zapytała chłodno. Małgosiu, chciałem tylko przeprosić. Wiem, że to, co zrobiłem, było niewybaczalne, powiedział, a w jego głosie słychać było skruchę. Masz rację, Adam. To było niewybaczalne, odpowiedziała stanowczo. I dlatego nie chcę mieć z tobą nic wspólnego. Ale może moglibyśmy, próbował jeszcze raz. Nie. Już podjęłam decyzję, przerwała mu. Żegnaj, Adam. Rozłączyła się, czując, jak wielki ciężar spada jej z serca. Wiedziała, że podjęła właściwą decyzję. W ciągu kolejnych tygodni Małgorzata rzuciła się w wir pracy i planowania. Postanowiła, że działka nad jeziorem stanie się jej azyłem, miejscem, gdzie będzie mogła zacząć od nowa. Rozpoczęła współpracę z architektem, który miał pomóc jej zaprojektować niewielki, ale funkcjonalny domek. Każdego wieczoru siadała przy stole z planami i robiła notatki. Czuła, że ma kontrolę nad swoim życiem, a każdy krok w stronę realizacji projektu dawał jej poczucie spełnienia. Karolina, jak zawsze, była jej największym wsparciem. Naprawdę podziwiam cię, Małgośka, powiedziała pewnego wieczoru, kiedy spotkały się na kawie. Nie każdy potrafiłby się tak szybko pozbierać. Nie miałam wyboru, odpowiedziała Małgorzata, uśmiechając się lekko. Jeśli miałabym zostać w tej sytuacji, straciłabym samą siebie. A co z Adamem? Odezwał się jeszcze? Zapytała Karolina. Kilka razy próbował. Wysyłał wiadomości, ale ignoruje je. Nasze małżeństwo to przeszłość, odparła stanowczo. Małgorzata czuła, że wreszcie staje na nogi. Każdy dzień był krokiem ku nowemu życiu. Minęły dwa miesiące.
Budowa domku na działce postępowała zgodnie z planem. Małgorzata spędzała tam coraz więcej czasu, nadzorując pracę i ciesząc się spokojem okolicy. Pewnego popołudnia, gdy siedziała na brzegu jeziora z książką w ręku, usłyszała, jak ktoś zbliża się ścieżką. Odwróciła się i zamarła. To był Adam. Co ty tu robisz? Zapytała chłodno, wstając. Małgosiu, musiałem cię zobaczyć, powiedział, zatrzymując się kilka kroków od niej. Chciałem tylko jeszcze raz cię przeprosić. Już to zrobiłeś, odparła, krzyżując ramiona na piersi. Adam spuścił wzrok, jakby szukał słów. Wiem, że to za późno, ale chciałem, żebyś wiedziała, że zrozumiałem swój błąd. A co to zmienia? Zapytała ostro. Myślisz, że wystarczy, że powiesz przepraszam i wszystko wróci do normy? Nie oczekuję, że mi wybaczysz. Chciałem tylko, żebyś wiedziała, że żałuję, odpowiedział cicho. Małgorzata patrzyła na niego przez chwilę w milczeniu. Nie czuła już gniewu ani żalu, jedynie obojętność. Wiesz, Adam, kiedyś może te słowa coś by dla mnie znaczyły, powiedziała w końcu. Ale teraz już nie. Mam nowe życie i nie ma w nim miejsca na przeszłość. Adam skinął głową, jakby przyjął do wiadomości jej słowa. Żegnaj, Małgosiu, powiedział, odwracając się i odchodząc ścieżką, którą przyszedł. Gdy jego sylwetka zniknęła w lesie, Małgorzata usiadła z powrotem na brzegu. Patrząc na spokojną taflę jeziora, uśmiechnęła się do siebie. Była wolna.